Dzień dobry. W dzisiejszym kąciku porad odwiedziliśmy przedszkole numer dwa w Parzymiechach Dolnych. Pierwsze swoje pytanie zadam naszym kochanym przedszkolaczkom. Drogie maluszki, co chciałybyście dostać w tym roku pod choinkę?
Ja w tym roku chciałabym dostać plastelinę, bo w tamtym roku dostałam brata.
A ja chciałabym dostać białe baletki, bo chciałabym być baletnicą, bo jestem najsprawniejsza i najfajniejsza w przedszkolu.
A ja, a, a ja to, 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 to chciałbym dostać łyżwy, żeby zostać najlepszym zawodowym, szybkim łyżwiarzem. No.
A ja, święty Mikołaju, chciałabym dostać misia. No bo ja mam bardzo duże problemy z zasypianiem.
Drogi święty Mikołaju, jak nie dostanę w tym roku tego, co chcę, to w przyszłym ci otwór do komina zatkam.
Okej.
Drogi Mikołaju, ja w tym roku chciałabym dostać ultranowoczesny mikroskop firmy L G, ponieważ stwierdzam fakt y, błędów przeprowadzonych przez naukowców w Tokio.
O, mój tata chrapie.